Witajcie, drodzy przyjaciele, i witajcie na naszym kanale. Dzisiaj zagłębiamy się w jeden z najpotężniejszych i najpocieszających psalmów w Biblii, Psalm dwudziesty trzeci. Psalm ten jest niewyczerpanym źródłem ochrony i pocieszenia, przynosząc pokój i nadzieję milionom ludzi na przestrzeni wieków. Przyjrzyjmy się ich znaczeniu werset po wersecie i zrozumiejmy, jak te święte słowa mogą przemienić nasze życie. Przygotuj się na duchową podróż, która wzmocni Twoją wiarę i odnowi Twoją nadzieję. Aby w pełni zrozumieć moc Psalmu dwudziestego trzeciego, ważne jest poznanie jego kontekstu historycznego i autorstwa. Psalm ten został napisany przez Dawida, który rozpoczął swoje życie jako pokorny pasterz, zanim został wielkim królem Izraela. Doświadczenie Dawida jako pasterza dało mu głębokie zrozumienie opieki, ochrony i zaopatrzenia, jakie pasterz zapewnia swoim owcom. Dawid postrzegał Boga jako swojego najwyższego pasterza, który czuwa nad nim przez cały czas, na dobre i na złe. Kiedy czytamy Psalm dwudziesty trzeci, czytamy słowa kogoś, kto na własnej skórze doświadczył Bożej wierności i ochrony. Werset jeden. Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. Dawid zaczyna od mocnego wyznania wiary i zaufania. Uznanie Boga za naszego pasterza oznacza, że ufamy Mu, że nas poprowadzi i zapewni wszystko, czego potrzebujemy. Kiedy stwierdzamy, nie będę brakować, wyrażamy naszą ufność w obfitość Bożego zaopatrzenia. Werset dwa. Każe mi leżeć na zielonych pastwiskach, prowadzi mnie delikatnie nad spokojne wody. Ten werset mówi nam o pokoju i odpocznieniu. Zielone pastwiska symbolizują wyżywienie i obfitość, podczas gdy spokojne wody symbolizują pokój i odnowę, które odnajdujemy w Bogu. Prowadzi nas do miejsc odpoczynku i bezpieczeństwa. Werset trzy. Odśwież moją duszę, prowadź mnie ścieżkami sprawiedliwości przez wzgląd na Jego imię. Dawid mówi tutaj o odrodzeniu i przewodnictwie, jakie oferuje Bóg. Orzeźwienie duszy oznacza, że Bóg odnawia nasze siły i dodaje nam nowej odwagi. Prowadzi nas po właściwych ścieżkach, ścieżkach sprawiedliwości, nie tylko ze względu na nas, ale na chwałę swego imienia. Werset cztery. Choćbym nawet szedł doliną cienia śmierci, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną, Twoja laska i Twoja laska mnie pocieszają. Ten werset jest szczególnie pocieszający. Nawet gdy spotykamy się z najtrudniejszymi i mrocznymi sytuacjami, takimi jak dolina cienia śmierci, nie musimy się bać. Bóg jest z nami. Laska i laska to narzędzia pasterza, które służą do prowadzenia i ochrony owiec. Symbolizują Bożą dyscyplinę i przewodnictwo, które nas pociesza i zapewnia bezpieczeństwo. Teraz, gdy rozumiemy głębsze znaczenie każdego wersetu, porozmawiajmy o tym, jak możemy zastosować te prawdy w naszym codziennym życiu. Psalm dwudziesty trzeci to nie tylko starożytny tekst, jest żywym źródłem nadziei i siły. Wierna, zaufaj Bogu. Tak jak Dawid ufał Bogu jako swemu pasterzowi, tak i my jesteśmy zaproszeni, abyśmy Mu zaufali. Niezależnie od okoliczności możemy być pewni, że Bóg nad nami czuwa.
Dwa. Pokój pośród chaosu. W czasach zamieszania możemy znaleźć odpoczynek i odnowienie w obecności Boga. Prowadzi nas nad spokojne wody i daje nam pokój. Trzy. Ochrona i pocieszenie. Nawet w najciemniejszych sytuacjach, takich jak dolina cienia śmierci, możemy ufać Bożej ochronie. Twoja stała obecność jest naszym komfortem. Cztery. Obfite zaopatrzenie. Bóg nie tylko zaspokaja nasze potrzeby, ale robi to obficie. Przygotowuje dla nas stół, a nasz kielich się przelewa. Pięć. Nadzieja wieczna. Dobroć i miłosierdzie Boże będą nam towarzyszyć przez wszystkie dni naszego życia. Obiecano nam wieczny dom z Nim. Na zakończenie zastanówmy się nad mocą Psalmu dwudziestego trzeciego. Niech te słowa przyniosą pociechę i ochronę waszym sercom. Odmówmy wspólnie modlitwę. Panie, dziękujemy Ci, że jesteś naszym pasterzem i obrońcą. Dziękujemy, że nas prowadzisz, odnawiasz i chronisz. Pomóż nam ufać Tobie w każdych okolicznościach i znajdować pokój w Twojej obecności. Niech Twoja dobroć i miłosierdzie podążają za nami przez cały czas dni naszego życia. Dziękuję bardzo za obejrzenie. Jeśli ten film pobłogosławił Cię, nie zapomnij go polubić, udostępnić i zasubskrybować naszego kanału, aby uzyskać więcej inspirujących treści. Zostaw komentarz poniżej i powiedz nam, jak Psalm dwudziesty trzeci wpłynął na Twoje życie. Do następnego razu i niech Bóg Was obficie błogosławi.